Zaczęło się, jak moja mama zachorowała i wymagała więcej właśnie tak troski i tej opieki. I bardzo długo leżała właśnie sparaliżowana i też miała właśnie tu w klinice na neurochirurgii zabieg, bo miała guza głowy mama moja. I później jak była w domu, to potrzebowała opieki. Także od tego momentu y, tak coś zabłysło, jakaś iskierka, że, że to by mi się podobało na przykład. I teraz już nie widzę innej pracy, tylko pomagać właśnie ludziom w tych cierpieniach.
Przestałam pracować, bo musiałam przerwać z powodu choroby dzieci. No a później po czterdziestce już było coraz gorzej. Była z Urzędu Pracy skierowanie, przychodziło się do, na zakład, wiek, tam ile, dziękujemy, nie potrzebujemy. Potrzebujemy młodsze, wydajniejsze, dyspozycyjniejsze. Takie były odpowiedzi. Jak była to albo za grosze takie, że nie można było tego podjąć, ciężka praca.
W ramach współpracy podjętej w ramach projektu Wirtualny Inkubator Gospodarki Społecznej została wytypowana grupa osób bezrobotnych zainteresowanych aktywizacją zawodową. Przeszły one przeszkolenie na stanowisko sanitariuszki szpitalnej. Osoby, które zostały przeszkolone w tym zakresie, założyły następnie spółdzielnię socjalną, czyli taki podmiot, który zatrudnia osoby, członków spółdzielni i umożliwia im wyjście na rynek pracy.
Współpraca z paniami jest bardzo dobra. Są one świetnie przygotowane do pełnienia swojej funkcji, do której zostały tu do nas zaproszone. W sytuacji, kiedy mamy permanentny brak kadry pielęgniarskiej, te panie stanowią dużą pomoc dla nas, duże odciążenie, szczególnie w zastępowaniu przy tych czynnościach, które pielęgniarce pochłaniały dużo czasu. Były one mało skomplikowane, jeśli chodzi o technikę wykonywania zabiegów, aczkolwiek bardzo pracochłonne.
Jak pamiętam pierwsze spotkania w Urzędzie Pracy w Świętochłowicach w sierpniu zeszłego roku, no to przy pierwszym kontakcie to była ściana, po prostu te kamienne twarze. Bardzo ciężko było złapać kontakt z tymi osobami. Ciężko było, żeby one zaufały nam, że, że to przedsięwzięcie ma sens i że faktycznie w jego wyniku znajdą pracę. Natomiast przy wsparciu psychologa jakoś stopniowo udało nam się, udało nam się tego dokonać. Panie przeszły kilka etapów szkolenia. W tym momencie już pracują, więc uznać można, że, że cel główny został osiągnięty. Oczywiście też panie stały się bardziej otwarte, myślę, że łatwiej nawiązują kontakty, także tutaj ta praca, specyfika pracy jako sanitariuszki wymaga od nich tego, żeby umiały się porozumieć z drugą osobą.
Współpracujemy z ową spółdzielnią socjalną. Jest to taki okres przejściowy. Sprawdzamy, jak ta współpraca się układa. Panie u nas świadczą pracę na rzecz spółdzielni socjalnej, która jest partnerem szpitala. Monitorujemy, sprawdzamy, w jaki sposób te zadania są realizowane i sprawdzamy, czy podjęcie współpracy w takiej formie faktycznie jest atrakcyjne zarówno dla szpitala, jak i dla spółdzielni.
Skoro pielęgniarek systematycznie ubywa, skoro powinny być trzy w danym oddziale na dyżurze nocnym, a jest jedna dzisiaj, bo dwie już wyjechały albo przeszły na emeryturę, albo w ogóle miały dość, to y, mamy pewność, że za pół roku ta jedna, która została i pracuje za trzy, też będzie miała dość. Trzeba szybko wykonać jakiś ruch, żeby ten stan się nie pogarszał. Stąd koncepcja, żeby tej pielęgniarce, która została jedyna i której nie możemy zatrudnić dwie koleżanki pielęgniarki, żeby ją wsparły, damy do pomocy cztery pięć osób personelu pomocniczego, którymi ta pielęgniarka będzie mogła zarządzać, ograniczając się do czynności stricte pielęgniarskich, podawanie leków, opieka nad pacjentem, a wszystkie inne czynności typu noszenie wyników do laboratoriów, pilnowanie jakichś tam terminów, zawożenie pacjenta do rentgena, mycie łóżka czy kwestie karmienia pacjenta, to mogą wykonywać osoby o odpowiednich kwalifikacjach i my właśnie ten obszar zagospodarujemy poniżej szczebla pielęgniarskiego.
Czasy mamy takie, że tych pielęgniarek jest coraz mniej i no niektóre czynności były wykonywane, że tak powiem, na dostatecznie wysokim poziomie. Teraz jakość opieki zdecydowanie się podniosła, na co my zwracamy bardzo dużą uwagę i dla nas jest to bardzo duże ułatwienie i popieramy takie inicjatywy, oby więcej tych pań, bo ja mam na oddziale dwie panie i z przyjemnością przyjęłabym jeszcze kolejne dwie.
Kiedyś była praca na maszynie, jedna osoba i nic więcej. A tu jednak jest inaczej. Jest człowiek potrzebny drugiemu człowiekowi.
Tam, gdzie nie możemy dać satysfakcji finansowej, tam staramy się poprawiać warunki pracy. Natomiast z tymi finansami to jest tak, że z racji braku pielęgniarek one będą zarabiać coraz więcej. Tego nie zatrzymamy, zresztą nawet nie chcemy tego zatrzymywać. To jest pewien trend wynikający ze zdrowych regulacji na rynku pracy. I wracając do tej pierwotnej mojej tezy, skoro powinienem mieć trzy pielęgniarki w tym zespole i płacić każdej z nich trzy tysiące, prawda, za chwilę, obecnie koło dwóch, to wolę mieć jedną, której zapłacę trzy tysiące i trzy dodatkowe osoby, które będą szczęśliwe, pracując za tysiąc pięćset. Odległy skutek ekonomiczny dla szpitala jest również korzystny. Wszystko się poprawia. To, to jest dziwne perpetuum mobile. Stworzyliśmy taką wizję, gdzie z każdej strony jest to korzystne.
Spółdzielnia Socjalna Szansa i Wsparcie oprócz działalności gospodarczej podejmuje także działania dodatkowe. Jest to na przykład udział w przedsięwzięciu, które się nazywa Chodźmy Razem. Jest to program aktywizacji ruchowej oraz integracji społecznej osób chorych na chorobę Parkinsona. Jest to finansowane z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. A udział spółdzielni sprowadza się do tego, że sanitariuszki opiekują się osobami chorymi na chorobę Parkinsona podczas tak zwanych marszów Nordic Walking. Wpisuje się to w, w cele statutowe spółdzielni, gdyż są to po prostu działania na rzecz społeczności lokalnej. Z drugiej strony dzięki takiemu przedsięwzięciu panie sanitariuszki mają możliwość zdobycia nowego doświadczenia połączonego także z dodatkowym wynagrodzeniem.
Ja byłam w Grecji, ale tam raczej nie pytali się, bo ja byłam właśnie zaskoczona, że się nie pytają, czy mam y, y, odpowiednie wykształcenie w tym kierunku. Nic się nie pytali, tylko do opieki i ten. Ale bardzo mi się tam podobało. I języka nie znałam i jakoś się poradziłam. No. Także bardzo, ja miałam dziadka i babcię tam. No i podobało mi się. A później wróciłam do, do domu, bo Wigilia była. A później syn nogę złamał, no i, i tak zostałam. I później usłyszałam o tym kursie, że jest coś takiego, ta opieka, a ja na to tak bardzo czekałam. Brakowało mi doświadczenia tego, którego się tu nauczyłam, bo tu właściwie się nauczyłam dużo takich nowych rzeczy i sposobów opiekowania się tymi chorymi, na przykład w ułożeniu, w toalecie, bo to trzeba odpowiednio właśnie człowieka przestawić i ułożyć. I myślę, że jeszcze nie wiem wszystkiego, bo to wiadomo, że człowiek się uczy do ostatnich swoich dni, do końca życia i błędy też popełnia, no bo wszyscy je popełniamy, ale postaram się, że, żeby coś ze mnie było.